Dzień dobry. Dzisiaj powiem o obliczaniu COP dla temperatur ze statystyki, dla temperatur rzeczywistych, czyli tych, które widzimy na termometrze w danym momencie, a odniesiemy je do zużycia energii, które dostałem od użytkowników pomp ciepła. Będzie również o defroście. Na koniec pokażę macierz, na podstawie której określimy moc i COP dla każdej temperatury z zakresu od minus 25 do plus 20 stopni z dokładnością do 1%. Czyli policzymy COP w bardzo dokładny sposób. Zaczynamy. Parę dni temu wstałem za wcześnie i z powodu braku innych zajęć zajrzałem do prognozy pogody w telefonie. Za oknem było ciemno i ponuro. Miałem już w ręku kawę i sprawdzając kolejne miejsca w Polsce, stwierdziłem, że pompy ciepła nie mają dzisiaj łatwego zadania i ciężka praca przed nimi. Jeżeli myślicie, że za oknem było minus 20, to powiem, że nie. A dlaczego ciężko? Spieszę z wyjaśnieniami. Temperatura oscylowała od minus 3 do plus 4 stopni. Sprawdziłem takie miejsca jak Zakopane, Suwałki, Kraków, Warszawę, Poznań i Kołobrzeg. Sami zobaczcie, jak to wyglądało. Generalnie, jeżeli temperatura na zewnątrz waha się w okolicach zera, tak plus minus 3 stopnie, to jest to moment, w którym na powierzchni wymiennika jednostki zewnętrznej pojawi się lód. Oblodzenie nie pojawi się natychmiast, jest to proces. W styczniu średnia wilgotność powietrza wynosi około 85%. Dodatkowo powierzchnia wymiennika jest zimna, więc cząstki pary wodnej, jedna po drugiej, zaczynają się do niej przyklejać. I tak od małej, niewidzialnej cząstki pary dochodzimy do momentu, gdzie wymiennik zmienia się w taflę lodu i przestaje działać. Sam się sobie dziwię, ale przy okazji poprzedniego filmu nie powiedziałem, że jednym z elementów wpływających na efektywność pompy jest wielkość wymiennika ciepła, tak? Czyli jego powierzchnia. Może dlatego, że byłem skupiony na opowieści o wiaderko prądu i 5 wiaderkach ciepła. Niemniej jednak zarastanie lodem powoduje zmniejszanie powierzchni wymiany, a finalnie wyłączenie wymiennika z pracy. Usunięcie z wymiennika lodu, zwane defrostem, wymaga energii, czyli układ pobiera energię z naszego domu. Gorący gaz trafia na wymiennik i lód topnieje. W przypadku domowych pomp ciepła nie jest to specjalnie widowiskowe, ale w przypadku GHP, czyli pomp dużego kalibru, jest to prawdziwy efekt wow. Wygląda to, jakby wybuchał gejzer, a para jest wszędzie. A tak przy okazji, nazwa pompy ciepła Geiso.pl była zaczerpnięta z tego pięknego widowiska, jakim jest wybuch gejzera.
Jak pięknie by nie było, to defrosty powodują pogorszenie bilansu energetycznego, czyli niższe COP. Dlatego powiedziałem, że pompy czeka ciężka praca. Nie będę mówił czemu, kiedy, na jak długo i jak często pompa wchodzi w tryb defrostu, ale popatrzmy na parametry pompy podczas takiego dnia. Na początku filmu obok mnie pojawiła się pewna tabela i już wyjaśniam, co jest jej treścią. Generalnie celem zestawienia było porównanie danych statystycznych z rzeczywistych i danych od użytkowników pomp ciepła. I tutaj dziękuję osobom, które odpowiedziały na mój post na grupie Pompy Ciepła Forum. Jeżeli projektujemy budynek, to do obliczeń przyjmujemy temperatury z danych statystycznych. W tabeli to dane z opisem StatT, czyli 25 stycznia w Suwałkach o godzinie 6 rano powinna być temperatura minus 3,8. Patrzymy do drugiej części tabeli. Kolumna z opisem RealT mówi, że tak naprawdę był plus 1 stopień, co oznacza, że zamiast 5,49 kW na ogrzewanie potrzebujemy tylko 3,82 kW, co znaczy, że pompa generuje mniej ciepła i tym samym zużywa mniej prądu. A ile mniej? Tu pokażę kolejną tabelę. Widzimy dane producenta, tak zwany part load, czyli częściowe obciążenia w odniesieniu do temperatury, przy której pompa pracuje. Poniżej zużycie prądu i jeszcze niżej wyliczone COP. To sprawdźmy Suwałki. W tabeli szukamy plus 1 stopnia przy obciążeniu 31%. I nie znajdujemy. Jest minus 2, jest plus 2, ale nie ma plus 1, więc trzeba przeliczyć. Patrzę na obciążenia i jest 30, a nie ma 31. Więc nie mam danych takich w punkt. I tak dla wszystkich miejscowości, Krakowa, Zakopanego i tak dalej. Nie trafiłem w punkt z danymi, więc uśredniam COP dla całego zakresu temperatur, czyli od minus 3 do plus 4 stopni przyjmuję 3,99. I tak dochodzimy do wyników zestawionych w kolumnach opisanych jako KW prąd. Tabela obejmuje tylko kilka godzin, ale na jej podstawie możemy założyć, że dobowe zużycie wyniesie około 20 kWh. I jest to wielkość, która wpisuje się w rzeczywiste zużycie energii, które dostałem od użytkowników z forum pomp. Najniższe zużycie, które podali, było na poziomie 12 kWh. Generalnie nie jestem zadowolony z tych danych i wyliczeń, bo lubię robić rzeczy w punkt.
Dzięki matematyce i Excelowi stworzę charakterystykę pompy z dokładnością do 1 stopnia i 1%, czyli znajdę wartość dla dowolnej temperatury i dowolnego obciążenia. Tabela producenta miała 120 pozycji. Ja zrobię tabelę, gdzie tych pozycji będzie 4600. Generalnie zrobię dwie takie tabele. W jednej będą moce pompy, a w drugiej COP. Aby te dane zagęścić, użyłem dopasowania metodą najmniejszych kwadratów, tak aby wyznaczyć linię, która najlepiej dopasuje się do danych. W efekcie wyliczeń i przekształceń dostaję obszar jak na wykresie obok. Tutaj trochę prywaty. Moje notowania w domu wzrosły niesamowicie. Nie dość, że tata jest na YouTubie, to jeszcze tak fajnie układa kolorowe kropeczki na komputerze. Dobrze, jak korzystamy z powstałej matrycy? Krok pierwszy. Sprawdzamy temperaturę, która nas interesuje i zapotrzebowanie budynku. Następnie przechodzimy do tabeli z mocami urządzenia i z tabeli bierzemy moc przy temperaturze 100% obciążenia dla danej temperatury. Następnie dzielimy zapotrzebowanie budynku przez moc pompy przy 100% obciążenia i tym samym przechodzimy na procentowe obciążenie pompy przy danej temperaturze. Skoro już to mamy, to przechodzimy do tabeli COP i odczytujemy właściwą wartość. Jeżeli już wiemy, jaka jest logika tych obliczeń, to pokażę zestawienia dla zakopanego w wersji dla COP uśrednionego i dla COP wyliczonego w punkt. Jest różnica? Jest i to 20%. Przy okazji tabeli i danych raz jeszcze wrócę do tematu właściwego doboru pompy. Popatrzmy na Kołobrzeg. Przy temperaturze 3 stopni budynek wymaga dostarczenia ciepła w wymiarze 32% obciążenia projektowego, co z kolei obciąży pompę na 29%. Dla 4 stopni obciążenie pompy to już tylko 25%. A dlaczego o tym mówię? Bo pompa poniżej 30% obciążenia traci zdolność regulacji mocy. Dodam tylko, że temperatury z przedziału od 4 do 15 stopni występują przez 2228 godzin, czyli jest to połowa sezonu grzewczego. W związku z tym wybieramy mniejszą pompę. Na dziś to tyle. Dziękuję za uwagę. Wracam do kawy i pracy nad kolejnym odcinkiem. Będzie o konstrukcji budynku, geometrii, izolacyjności i jaki ma to wpływ na wielkość pompy. Zapraszam. Do zobaczenia.